To zaszczyt i też akademicka i osobista przyjemność móc reprezentować Wydział Studiów Edukacyjnych w tak wyjątkowych okolicznościach, jakim jest jubileusz trzydziestolecia działalności Wydziału Studiów Edukacyjnych.
Cały wydział jest dla środowiska pedagogicznego wzorem kierowania instytucją edukacyjną, ale też wzorem sumienności, rzetelności, można powiedzieć takiej poznańskiej odpowiedzialności.
Wydział jest otwarty na różnorodność. To jest istota akademickości. Kształtowanie społeczeństwa otwartego. I to na tym wydziale, to od kilku lat obserwuję z sympatią działania aktualnej pani dziekan. To dobry wydział, bardzo dobry wydział z dobrymi sukcesami. Oby tak dalej.
Długo się naradzaliśmy nad pomysłem założenia wydziału samodzielnego, odłączenia go od Wydziału Nauk Społecznych. Zmiany strukturalne dotyczyły zmniejszenia wielkich zakładów. Były takie cztery olbrzymie zakłady, w których każdy liczył po dwadzieścia cztery osoby i przyspieszenie rozwoju młodej kadry jednocześnie.
Mieliśmy już świadomość, że Polska może wejść do Unii Europejskiej i stąd przygotowywaliśmy się do tych standardów europejskich. Myślę tu o dwustopniowym systemie kształcenia. To za pana profesora Wiesława Ambrozika się dynamicznie rozwijało, ale także o wymianie studentów. A więc zadań było bardzo dużo. Chodziło nam nie tylko o, powiedziałem, szerokość tej oferty, ale chodziło nam przede wszystkim o jakość.
Okres, kiedy na naszym wydziale studiowało ponad pięć tysięcy studentów na studiach stacjonarnych i na studiach zaocznych. Realizowaliśmy również wielu, wiele studiów podyplomowych. Studiowało bodaj wtedy na, na studiach podyplomowych ponad tysiąc studentów. Także osiągnęliśmy i uzyskaliśmy wysokie notowania.
Starałem się prowadzić wydział w sposób optymistyczny, konstruktywny, dbając o jakość kształcenia oraz o wysoki poziom badań naukowych. Starałem się być otwarty na nowe idee, promować pluralistyczny sposób myślenia o uprawianiu nauki i wydaje mi się, że te wszystkie moje działania, łącznie z dbałością o finanse wydziału i dbałością o rozwój młodych kadr, zakończyły się sukcesem.
Wydział Studiów Edukacyjnych z pełną odpowiedzialnością podejmuje się wyzwań, które stawia przed nauką polską sytuacja społeczna w kraju, społeczno-ekonomiczna, również wyzwania dotyczące otoczenia prawnego szkolnictwa wyższego.